Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Już w najbliższy weekend w Chicago odbędzie się kolejna numerowana gala Federacji UFC z numerem 319. Walką wieczoru tego wydarzenia będzie starcie o mistrzowski tytuł kategorii średniej pomiędzy Dricusem Du Plessis a Khamzatem Chimaevem, a w co-main evencie Lerone Murphy podejmie Aarona Pico. Te pojedynki zostaną poprzedzone przez starcia Neila z Pratesem, Cannoniera z Page'em i Elliotta z Asakurą. Karta główna prezentuje się naprawdę ciekawie, natomiast zanim to, w prelimsach Michał Oleksiejczuk skrzyżuje rękawice z Geraldem Meerschaertem w limicie kategorii średniej. Całościowo jest to naprawdę dobry event na papierze i zdecydowanie warto zarwać nockę, żeby zobaczyć MMA na najwyższym światowym poziomie. W dzisiejszym materiale w kilku zdaniach wytypujemy sobie walkę Polaka z Amerykaninem oraz każdy pojedynek z karty głównej najbliższej gali UFC. Zanim jednak przejdziemy do tematu odcinka, pamiętajcie o zostawieniu suba na kanale i łapki w górę pod filmem dla YouTube'owego algorytmu. Bez przedłużania, lecimy z tematem. Na pierwszy ogień bierzemy pojedynek Michała Oleksiejczuka z Geraldem Meerschaertem zakontraktowanym w limicie kategorii średniej. Obaj zawodnicy w ostatnim czasie nie radzą sobie najlepiej, ponieważ Polak na 4 ostatnie walki wygrał tylko jedną, tą ostatnią, a Amerykanin jest na fali dwóch porażek z rzędu. Z tego względu stawka jest ogromna, ponieważ porażka znacznie osłabi pozycję jednego z zawodników albo całkowicie przekreśli jego jestestwo w federacji UFC. Michał Oleksiejczuk to przede wszystkim bardzo dobry stójkowicz, który należy do czołówki tej kategorii na świecie, jeżeli chodzi o umiejętności bokserskie. Bardzo dobrze zamyka swoich rywali na siatce i mocną presją układa sobie ich pozycję pod zaatakowanie dłuższą kombinacją ciosów. Jeżeli trafi czysto, to zazwyczaj nokautuje swojego przeciwnika, ponieważ ma kowadło w łapie. Gerald Meerschaert to typowy parterowiec, który prawie 80% swoich wygranych walk zakończył przez poddania. Amerykanin to trochę zawodnik zagadka, ponieważ zdarza mu się przegrywać z kimś totalnie słabym jako ogromny faworyt, ale potrafi też wygrać jako underdog spisywany na straty. Jeżeli znajdzie się w dogodnej pozycji do poddania w parterze, to ciężko będzie z tego uciec, ale walka zawsze zaczyna się od stójki. Na nogach Oleksiejczuk będzie miał kolosalną przewagę i jeżeli nie popełni jakiegoś błędu i nie wyląduje na plecach, to powinien ustrzelić swojego rywala. Obrona Geralda w stójce pozostawia wiele do życzenia, więc stawiam na wygraną naszego rodaka w początkowym etapie tego pojedynku. Mój typ: Michał Oleksiejczuk przez nokaut w pierwszej rundzie. Kartę główną otworzy pojedynek w kategorii muszej pomiędzy Timem Elliotem a Kajem Asakurą. Mamy tutaj konfrontację niebywałego doświadczenia w federacji UFC z zawodnikiem, który stoczy swój drugi pojedynek pod banderą największej federacji na świecie. Kai Asakura przede wszystkim toczył swoje pojedynki na japońskiej ziemi i po przejściu do UFC od razu zawalczył o pas z Aleksandrem Pantoja, z którym przegrał przez poddanie.
W głównej mierze jest niebezpiecznym stójkowiczem, który większość swoich walk wygrał przez nokaut, ale miewa problemy w obszarze zapaśniczo-parterowym. Tim Elliott ma już swoje lata, ale cały czas potrafi być niewygodnym zawodnikiem dla swoich przeciwników. Bardzo mocno napiera z ciosami do przodu, ma solidny grappling i jest całkiem wytrzymały, co potwierdza fakt, że tylko raz przegrał przez nokaut. Asakura będzie miał swoje atuty w postaci lepszego zasięgu ramion, szybkości i chyba lepszej stójki i moim zdaniem to wystarczy, aby w najbliższy weekend wygrać. Mimo wszystko spodziewam się ogromnego oporu ze strony Elliotta, tak jak zawsze, i zobaczymy decyzję sędziów. Mój typ Kai Asakura przez decyzję sędziowską. W drugim pojedynku karty głównej w kategorii średniej Jared Cannonier podejmie Michaela Page'a. Obaj zawodnicy są po wygranych i zajmują miejsca w rankingu top 15, zatem wygrany powinien zapewnić sobie mocniejsze walki w tej dywizji. Michael Page to w klatce prawdziwy strateg, który w stójce mocno wierzy w swoje umiejętności defensywne, ponieważ praktycznie walczy bez gardy. Dobrze omija ciosy swoich rywali i po chwili kontruje swoją akcją, niejednokrotnie brutalnie nokautując swoich przeciwników. Jared Cannonier to od dobrych kilku lat czołowy zawodnik kategorii średniej, który przede wszystkim nokautuje swoich przeciwników. Kwestia jest jednak taka, że ma już 41 lat na karku i owszem, jest starszy tylko o 3 lata od Michaela Page'a, ale moim zdaniem jest dużo bardziej wyeksploatowany. Zawodnik z Londynu będzie szybszy, sprawniejszy i będzie po prostu w swoim stylu punktował tą walkę, wygrywając na pełnym dystansie. Mój typ Michael Page przez decyzję sędziowską. Trzecia walka karty głównej rozegra się w kategorii półśredniej pomiędzy Jeffem Nealem a Carlosem Pratesem. To jest pojedynek o wejście do top 10 rankingu dywizji półśredniej, ponieważ Amerykanin jest 11, a Brazylijczyk 12 w tym zestawieniu. Na papierze szykuje nam się naprawdę mocna bitka w stójce, ponieważ obaj zawodnicy w głównej mierze nokautują swoich przeciwników. Jeff Neal walczy z odwrotnej pozycji i oprócz mocnych ciosów w półdystansie dysponuje również groźnymi kopnięciami, jak to przystało na Mańkuta. Ma za sobą sporo mocnych wojen i możemy stwierdzić, że wytrzymałość i charakter to jego mocna strona. Carlos Prates w klatce wydaje się być jeszcze bardziej brutalny niż jego rywal. Przed ostatnią porażką z Garym miał długą serię wygranych przez widowiskowe nokauty, zatem to jest największe potwierdzenie jego umiejętności w stójce. Coś czuję, że pięści i kopnięcia będą latały od samego początku i ktoś prędzej czy później padnie znokautowany na matę. Stawiam na młodszego i mniej rozbitego Carlosa Pratesa. Mój typ Carlos Prates przez nokaut w pierwszej rundzie. W co-main evencie w kategorii piórkowej zmierzy się Lerone Murphy oraz Aaron Pico. Anglik to niepokonany zawodnik, który mocno rozpędza się w kierunku walki o pas, natomiast Amerykanin w najbliższy weekend zadebiutuje w największej federacji na świecie. Głównie walczył w Bellatorze i na ostatnie 10 walk przegrał tylko jedną, zatem ewidentnie radził sobie bardzo dobrze. Lerone Murphy jest w prawdziwym gazie i w swoim rękawie ma wiele asów, aby wygrywać swoje pojedynki.
Ma świetny zasięg ramion, który premiuje go do walki w stójce, a to w połączeniu z szybkością i dobrym wyszkoleniem technicznym czyni z niego niebezpiecznego zawodnika. Aaron Pico najczęściej wygrywa swoje pojedynki przez nokauty, natomiast potrafi też poddawać w parterze. Stawia na presję i mocne ciosy w stójce, zatem może być niebezpieczny dla Lerona Murphy, ale w dłuższej perspektywie nie sądzę, że odniesie większe sukcesy. Anglik będzie w swoim stylu trzymał dystans długimi ciosami prostymi i nie da się niczym zaskoczyć, finalnie wygrywając na kartach punktowych. Mój typ Lerone Murphy przez decyzję sędziowską. W walce wieczoru o pas kategorii średniej Dricus Du Plessis zmierzy się z Hamzatem Chimaevem. Zawodnik z RPA to czempion dywizji średniej, który dwukrotnie obronił swój tytuł, a Chimaev wywalczył sobie miano pretendenta serią imponujących wygranych. Na papierze jest to jedna z mocniejszych walk w tej kategorii i wydaje się, że wytypowanie wygranego wcale nie jest takie łatwe i oczywiste. Hamzat Chimaev to prawdopodobnie jeden z lepszych grapplerów pod MMA na świecie, który w szybkim tempie potrafi obalić i skończyć przed czasem swojego rywala. Jest niezwykle agresywnie nastawiony, aby szybko zrobić robotę i historia pokazała, że może miewać małe problemy w późniejszych etapach pojedynku. Głównie przez kondycję. Dricus Du Plessis w oktagonie nie odznacza się niczym nadzwyczajnym, natomiast jest idealnym przykładem na to, że proste środki dobrze działają. Jest twardy, silny, ma kondycję i dobrą psychikę, ale w swoich ruchach jest asynchroniczny, w czym może być metoda. Na papierze może być tym, który zatrzyma Chimaeva, ale finalnie biorąc pod uwagę wszystkie aspekty, lepszym zawodnikiem jest Hamzat. Nie sądzę jednak, aby to się zakończyło w pierwszej rundzie, tylko Borz załatwi sprawę przed czasem w późniejszym etapie tej walki. Mój typ Hamzat Chimaev przez poddanie w trzeciej rundzie. Wytypowaliśmy sobie wszystkie pojedynki z najbliższej gali UFC 319, która odbędzie się w Chicago. Transmisja jak zwykle będzie dostępna na sportowych antenach telewizji Polsat. Dajcie znać w komentarzu, jak wytypujecie poszczególne zestawienia z tej gali. Nie zapomnijcie zostawić również suba na kanale i łapki w górę pod filmem. To wszystko na dzisiaj, do usłyszenia, prowadzący kanał World of MMA.